Dzień dobry. Koziorożec. Co się w głowie dzieje u koziorożca? Stan głowy. A przestaje się bać. <clears throat> Emocje. Stan emocjonalny koziorożca. Co czyścić? No strach, który tu... <laughs> Bo są dążenia do tego, okej, ja się już nie chcę bać, ale jednak coś tu jest. Jakieś jeszcze takie sprawy, których bazą jest strach. Głowa mówi nie chcę, a mam do wyczyszczenia ten strach. Zaraz zobaczymy, co robić. No, zbadać to. Zbadać, czego się boję. Zbadać, co mnie paraliżuje. Bo chcę zmienić, a nie mogę. Chcę nowych perspektyw, nie mogę ich mieć. Nie przychodzą. Nie przyciągam. Coś się dzieje takiego. Głowa. Głowa, głowa, która chce się pozbyć wszelakiego strachu. A ja się proszę nie bać. Tu mi się siła pokazuje u koziorożca. Czyli skoro chcę się pozbyć, mam wolę pozbyć się strachu, dobra, zrobię wszystko, żeby tak było, żebym się przestał bać życia. Najlepsze tutaj jest to, że ja wiem, czego się boję. Mam świadomość tego, wiem, co mnie paraliżuje, znam swoje słabe punkty. No to... No tylko się cieszyć, drodzy Państwo. Bo tu ten strach, o którym mówimy, no to jest forma straszaka. Tutaj ja myślę, że się boję. Ale umiem nazwać rzeczy, których się boję. Tu naprawdę jest pokazane dużo optymizmu w tym wszystkim, że się uda. Okej, uda mi się przekroczyć te granice neptunicznego strachu, który jest tutaj wygenerowany. Podwójny lew mi się tutaj pokazał.
Zobaczymy. Boję się lwa? Mam konfrontację z lwem? Lew się mnie boi? Jaka jest tutaj energia przy lwie? Strzelec? Albo mnie ktoś tu nastraszył. Może być panna, jeżeli to państwa obchodzi. Tu ktoś mnie nastraszył. Tutaj ktoś mi kiedyś coś nagadał. Państwo już mieli takie czytanie. Nasłuchałem się bzdur na własny temat. Numer 9. <clears throat> No to jest pokazane bzdura totalna. Jaki strach? Czego się tutaj boi koziorożec? Ten lew. Czego się tutaj... Bo ktoś kiedyś wmówił... Momencik. <laughs> To jest system świadomości do wymiany u państwa, dlatego że tu jest pokazane, że mamy relację matki z synem i matka kiedyś wmówiła synowi, że on się do niczego nie nadaje. Że nic z niego nie będzie. Ja przestanę inwestować w syna, przestanę go wspierać, przestanę koło niego być, zostawię go. No, niech sobie radzi. To wszystko jest pokazane jako ściema. To, że matka nie wierzyła w syna, to jest problem tej matki. Bo to w niej coś było takiego, co kazało jej tego syna nie szanować i zostawić. Zwracam się do faceta tutaj, który jesteś, który się pokazałeś. To jest bzdura. Jedna wielka bzdura. Ty pokazujesz siłę, ty pokazujesz moc i wolę. To jest słowo klucz tutaj, wola. Że ja wiem, że to jest ściema. No to proszę bardzo, masz jeszcze, mężczyzno, potwierdzenie w czytaniu, że to, co jest w twojej głowie, w kategorii strachu, bo ci ktoś wmówił, no bzdety.
Twoje podejście do tego. No, spokój i cierpliwość, jasne. I osąd, który mówi, tego się boję, tego się nie boję. Czyli, ale właściwie to jest to, co powiedziałem, że umiesz rozpoznać <clears throat> swoje słabe punkty, wiesz, czego się boisz, umiesz to nazwać. To jest właśnie to. Więc cała reszta jest bzdurą. To znaczy, cała reszta, to znaczy słowa tutaj matki, które cię tak podsumowały i tak cię zdeklasyfikowały. I nieważne, jak długo w tym żyłeś, ważne, że już to rozszyfrowałeś. No to no, wielkie brawa dla ciebie, skoro do tego sam dotarłeś i potrafisz określić to, czego się boisz, jednocześnie mając do szpiku kości świadomość, że to jest bzdura. No stary, no to tylko pogratulować czujności i samopoznania. Głowa. Mhm. I że to nie jest koniec, to jest to, czego chcę. No jasne, że tak. Nie jesteś skończony, tylko dlatego, że osoba z kompleksami, czytaj matka, tak ci coś wmówiła. To jest to, czego chcę. No dobra. No to facet, czego chcesz? No samoświadomości. Dojrzałości. Proszę bardzo. Wiary w to, że wiem, po co żyję, wiem, jakie mam marzenia, wiem, czego chcę. No rewelka. To nie jest koniec, jasne, że tak. Nikt cię tutaj nie załatwił, bo się nie dałeś. Jest jeszcze tyle marzeń, tyle rzeczy do spełnienia, tyle spraw do zdobycia w swoim życiu. No nic, tylko zakasać rękawy do roboty. Ale ty to wiesz. Emocje. Emocje są pokazane jako, szczerze mówiąc, takie rozdygotane. Tylko dlatego, że głowa tutaj, no z jednej strony okej, wiem, czego się boję, a z drugiej strony jeszcze są we mnie te głupie słowa i osądy matki, która chciała mnie załatwić. A tutaj, no właśnie, w tobie się jeszcze się coś odbywa. Co z tymi emocjami, dlaczego one są tak niestabilne? Co w tym siedzi? No wątpliwa miłość, no matki, prawda? Aha, w ten sposób. Okej. Okej.
No ale optymizm i odwaga mimo wszystko w tobie. Nieważne co się dzieje, po prostu jesteś facet nie do złamania. Bo o co tutaj chodzi? Te emocje, to na czym bazujesz, to w jaki sposób wygląda obraz tego, co w tobie jest, jest skutkiem odtrącenia. Najpierw od matki. Tutaj jakieś przyjaźnie się pokazują, skazany na bycie samemu, bez tej podpory innych osób. Więc tutaj, czy też bez wzorców, tak, zachowania, <clears throat> pokazania życia, jak to wygląda, czyli wiesz, rzucony na głęboką wodę już na dzień dobry, no i radź sobie sam, bo tutaj nawet matka się wyrzekła. Więc nie miej do siebie pretensji. To jest naturalny, no taki symptom tego, co cię spotkało. Pamiętaj najważniejsze, że rozpoznajesz ściemę. Wiesz, w co nie wchodzić. <clears throat> Dlatego też tutaj te emocje są takie, w takim stanie, no w jakim są. Nie są, znaczy nie są takie uporządkowane, nie są skonkretyzowane. No bo żyjesz sam. Żyjesz w samotności. Bardzo długo. Ale jest w tobie doza optymizmu mimo wszystko. Strącony, żyjący sam dla siebie, ale bardzo dużo mimo wszystko optymizmu w całym tym, w całej tej swojej samotności. No i teraz pytanie, czy ta samotność jest dla ciebie zła? To jest też taka kwestia tutaj. <laughs> Nie, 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 nie. Dlatego, że ty, facet, ty się odkrywasz. Siebie, kim jesteś, jaki jesteś. Tak naprawdę ta samotność, ona, no twoja saturniczna samotność, ona ci daje tak naprawdę, wiesz co, paradoksalnie stabilność. Zepchnięto cię w pewnym momencie, tutaj pewne ważne osoby w twoim życiu się ciebie wyrzekły, ośmieszyły, jakoś strąciły i odtrąciły, ale tak naprawdę ty w tym swoim, po rosyjsku ugaloczkie, czyli w tym swoim kąciku, w tym swoim miejscu, w tej swojej małej przestrzeni, to tak naprawdę rośniesz, bo zaczynasz skupiać uwagę życiową na siebie. Zaczynasz się poznawać, zaczynasz rozpoznawać to, kim jesteś, kim nie jesteś.
Czyli krótko mówiąc, się hartujesz. Jasne, zahartowanie, ale jednak, no bo trudne, ale jednak jak bardzo ci przydatne. Do czego? No wiesz co, do tego, że jest takie ładne stwierdzenie, że ty, już w ogóle takie stwierdzenie, że jestem panem swojego życia, panem, cesarzem, jakkolwiek, jakakolwiek nomenklatura, ty i tak będzie dobrze. I to o to właśnie chodzi, że ty od bardzo wczesnych lat swojego życia byłeś uczony, czy pokazywano ci, że pokazywano ci samodzielność twoją życiową, że ty się masz jej nauczyć, tylko dlatego, że jeżeli coś będzie nie tak po drodze, to po pierwsze ty sobie poradzisz, po drugie poczujesz wdzięczność, że sobie poradzisz, bo trzy, sam sobie to wypracowałeś. Czyli i czwarty punkt, sam sobie jesteś wdzięczny, sam sobie dziękujesz za wszelakie doświadczenia, tylko dlatego, że innych osób nie było, bo ci się nie wtrącali. I koło się zamyka. Czyli tak naprawdę ty tutaj zbudowałeś siebie. Zbudowałeś całe swoje życie, czy prawie całe, na pewno bardzo długie lata, na podstawie tego, co sam czujesz, co sam w sobie identyfikujesz, jakie odczucia, jakie emocje, jakie wrażenia, co myślisz o pewnych rzeczach, o ludziach. Rozumiesz, to jesteś cały ty. Cały ty zbudowany przez ciebie. No i aspekt, co czyścić. Chociaż jeszcze moment. Te emocje, czyli ta niestabilność emocjonalna, tak, że ona jest, bo nie było tych wzorców, których sam się musisz nauczyć. No, jesteś uczniem własnego życia. Nie? Ale wiesz, po prostu wiesz, że zostałeś oszukany. I wiesz, kiedy ci ludzie ściemniają, dlatego że twoje podejście do życia, twoje schematy wypracowane, one ci podpowiadają co innego, ale mało podpowiadają, one się sprawdzały. I wiesz, kiedy jesteś oszukiwany. To jest bardzo dobra wiadomość. Co czyścić? No ten strach. Wiesz, że coś jest na rzeczy. No ty jesteś tu, nie? Ty facet oszukany. Jeszcze resztki strachu.
Bo tu jest tak, no emocje, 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 emocje i twoje marzenia. Twoje emocje i potencjał, który chce być w nich wykorzystany. Wiesz, że je masz, wiesz, że go masz. <clears throat> I tutaj jest no, aspekt emocji. Mamy no, strzałkę do emocji. Że w ogóle to, co o tobie twierdzono, to, czego się nasłuchałeś, to jedna wielka bzdura. Naprawdę tutaj odsyłam do 9. części, czyli nasłuchałem się bzdur na własny temat, bo uzupełnienie doskonałe. Wiesz, że byłeś oszukiwany, wiesz, że cokolwiek teraz ktoś ci powie na twój własny temat, to jest jedna wielka ściema. Nie, ty nie potrafisz tego zrobić, nie, jesteś za głupi, nie, nie masz wykształcenia, nie, nie masz umiejętności, tak, masz za mało doświadczenia. No to mnie sprawdź, albo pozwól, żebym ci pokazał, że umiem, że jestem na tyle kumaty, na tyle zdolny, jestem w stanie to zrobić. To jest właśnie to. Wszelkiego rodzaju sprawy, które chcesz spieniężyć, spieniężaj. Odwagi. Bo też te głosy w twojej głowie, które się pojawią, to się tak ładnie zostało nazwane echo przeszłości. I to cię będzie, to gdzieś tam koło ciebie będzie, ale to jest znowu ta ściema neptuniczna, która tutaj jest, no bo ci matka nagadała, że jesteś niewarty albo nie tak, nie na tyle, na ile faktycznie jesteś. Słyszę, daj sobie spokój. Daj sobie spokój. Z czym? Z wiarą w to. Czego się nasłuchałeś? Nie, facet, w ogóle zapomnij. Zapomnij o tym bełkocie. To jest zupełnie co innego. To, co robisz i w jaki sposób, jak się prezentujesz. Wiesz, to jest z twojego życia. Ty zauważ, co zbudowałeś. Zauważ <clears throat> i bazuj na tym, <clears throat> a mi się gardło odzywa, czyli jest coś na rzeczy. <clears throat> Zauważ, Jak siebie zbudowałeś, co masz w sobie, jakie emocje przepracowałeś, co masz. Nie co ci narzucono, tylko co masz, co tak własnymi ręcyma wypracowałeś. I taki komunikat przy tym, chcę wierzyć, że jesteś mój. Tak, że ja, facet koziorożec, wiem, że jestem swój, tak? Czyli, że ja siebie, no właśnie, że ja siebie tak zbudowałem. Że ja do siebie należę. Bo wypracowałem wartości, przepracowałem różne syfy, których się nasłuchałem na własny temat, emocje. Więcej świadomości tego, że jesteś zupełnie inny niż ci wmówiono. Tu jest rozgraniczenie, to musisz na to zwracać uwagę. Bardzo. Bo to jest szala i teraz okej, co przeważy? Bzdety, których się nasłuchałeś na własny temat, czy nowy ty, tak? Nie do złamania, nie do zdarcia facet, który sam siebie zbudował. Co wygra? Pokazujesz wolę, znowu. Chcę wierzyć, że jestem mój. Chcę wierzyć, że ja należę do mnie. I wszystkie przymioty z tym związane. No i temat, co robić? No właśnie, przypatrzyć się jeszcze temu. Ja zostawię ci te marzenia, bo one tutaj są cholernie ważne. O, i wiara. No jasne. Co robić? Tak, przypatrzyć się tematowi, ale nie wierzyć w głupoty. O, to też. Ale to jest twoja rola, żeby te wszystkie swoje marzenia spełniać. I to jest takie, wiesz, odpuść. Odpuść ten bełkot. Naprawdę daj sobie spokój, bo to do niczego cię nie doprowadzi. Rozwijaj się, facet. W tej ciemności, która tutaj nastąpiła. Naprawdę Czyli ten indywidualizm, który tutaj się wcześniej pokazywał, że zostałeś sam, że strącony, ugaluciek, tak? Ten kącik, w którym jesteś sam, że to cię rozwinęło i ma cię rozwinąć. Ty masz się eksplorować, zobaczyć, co tam wszystko, jaki potencjał w tobie jest. Czyli krótko mówiąc, masz się rozwijać. Cały swój męski potencjał. Tak, i odpuść bełkot, tak? Teraz o tym mówimy. Odpuść cały ten bełkot, który tutaj ma miejsce. <clears throat> Nie rani cię śmiech. No, jasna sprawa. No już raz, raz, tam zdobywać swoje życie. Co cię wesprze? Jaka energia? Energia lwa. Tylko tym razem. Wiesz co, facet? Powiem ci taką rzecz. Nie ignoruj swoich marzeń z dzieciństwa. To, kim chciałeś być, co chciałeś robić, jak się chciałeś realizować, jak chciałeś wyglądać, co chciałeś mieć koło siebie. Nie ignoruj tego. Bo ci kochana mamusia powiedziała co innego, tak? Że jesteś do dupy. A tu jest wręcz przeciwnie. Stary, wróć do tego, co chciałeś kiedyś robić, zostawiłeś. Nie musi być to jakoś bardzo, bardzo, bardzo w dzieciństwie. W ogóle kiedyś coś, co chciałeś zdobyć, no ale życie, tak? Podyktowało inne scenariusze. I teraz może jest, na pewno jest, bo to jest w twojej przestrzeni energetycznej. Wola do zrealizowania tego. Bliźnięta. Bliźnięta, coś z technologią? Z pisaniem? To jest przelewanie myśli na papier? To są książki. Artystycznie. Czuję artystycznego faceta, który chce malować. Jakoś farbami, kredkami, pastelami, farbami akrylowymi chce tutaj pokazywać rzeczywistość tak, jak ją widzi. W ogóle tutaj jest wyrażanie. Wyrażanie. Koziorożec, dzień dobry.
Lew daje ci radość z tego, co robisz. Bliźnięta dają ci wiedzę. Koziorożec daje ci sumienność. No stary, sukces jest przed tobą. O, nawet się tu pokazał. Sukces. Proszę bardzo. To jest przed tobą. No to tam zdobywać. Trzymaj się i trzymam kciuki.